<laughs>
Siema, hej, ponownie my. Dzisiaj w takim nastrojowym, słuchajcie, klimacie, jak widać za nami różowe światło i dlatego postanowiliśmy dzisiaj taki romantyczny temat narzucić.
Klimacie. Dzisiaj będziemy sobie gadać o romantyzowaniu. Jedna widzka właśnie podrzuciła mi ten temat ostatnio na YouTubie. Mam nadzieję, że nie przekręciłam imienia, ale mam wrażenie, że to była Gosia. Także Gosiu, dziękujemy Ci bardzo za, za temat, bo faktycznie może być to fajne i chcielibyśmy to trochę szerzej rozwinąć. Z tej strony żona, mąż, mąż, żona, jakby ktoś jeszcze nie wiedział.
Żona. To mąż i żona.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Mamy, słuchajcie, dwójkę, dwójkę swoich własnych, prywatnych dzieciaczków. Noemi ma y, trzy lata, Noe ma, jakie trzy i pół?
Trzy i pół. No trzy.
Trzy, trzy. Noe ma pięć i pół, więc jakiś staż mamy. No i chcielibyśmy Wam trochę opowiedzieć o właśnie tym romantyzowaniu, ale zanim to w ogóle może przeczytam, cóż to takiego jest. I uwaga, romantyzować, zjawisko, z którym wiążą się jakieś trudności czy przykrości, to wyobrażać je sobie i przedstawiać je jako łatwiejsze niż jest to w rzeczywistości, nie dopuszczać do siebie myśli, że stanowi ono swego rodzaju wyzwanie, że może być też niebezpieczne czy kłopotliwe. No i na podstawie tego, yy, tej definicji powiedziałbyś, że romantyzujemy? Cokolwiek w naszym życiu, niekoniecznie tylko yy, małżeństwo, ale, ale może też rodzicielstwo na przykład.
No tak, chociaż ja jakby do tego mam trochę inne podejście.
Mhm. Jakie?
Ja mam takie podejście, że mm, uważam osobiście jako ja mężczyzna, że jak, już pomijając czy to randkę, czy nie, ale jak przebywanie ze sobą, no bo niektórzy romantyzowanie jakby kojarzą tylko z wyjściem na randkę, no nie? Nie wiem, czy mnie rozumiesz.
Nie.
<laughs> Myślę, że bo my faceci jesteśmy jednokierunkowi, no nie?
Mhm. Tylko tu bardziej chodziło o to, że romantyzowanie jakby w określeniu, yy, że jeżeli masz jakieś kłopoty, to nakładasz sobie taki filtr i powiedzmy takie różowe okulary, o, żeby to najłatwiej Ci zobrazować.
Mhm.
Chodzi o takie różowe okulary, które, które zakładamy i czy faktycznie na przykład wszędzie zakładamy takie różowe okulary.
Jak ciebie kocham, to cały czas mam <laughs> założone takie okulary, tak w tym momencie widzę twoje różowe kreski, kochanie.
No widzisz, różowe okulary, różowe kreski, to był przypadek. No, <laughs> no, ale dobra, no to ja Wam może, no.
Jasne, jasne. To jest to, jak kogoś kochasz, to cały czas po prostu tą osobę yy, widzisz i tylko ją, no nie?
Mhm.
Tym bardziej, że my faceci jesteśmy, yy, patrzymy się tunelowo, a wy bardziej, bardziej rozbieżne, czyli po prostu szeroko, no nie?
Mhm. Mhm.
Więc jak ja jestem zakochany, to jestem tunelowo zakochany, kochanie, czyli się...
Mhm. I to niezależnie, czy kochasz mnie, czy nasze dzieci, to zawsze będziesz starał się wychodzić z sytuacji pozytywnie, prawda?
Tak. No zawsze, dlatego, że jak jest tobie miłość, a jest, no nie? No to y, wszystko dla ciebie jest pozytywne. Nawet jeżeli świat nas przytacza, a jest y, ciężko na tym świecie, no nie?
Mhm.
Nieważne, czy to COVID, czy wojna, czy ten, ale jeżeli masz tą cząstkę miłości w sobie, to uważam, że jesteś wolnym człowiekiem.
Czyli nawet jeżeli ktoś mógłby faktycznie stwierdzić, że romantyzujemy, no to nie powiedziałby, że jest to coś złego.
Nie, zupełnie nie.
Okej, i, i bardzo...
Czemu miałby to coś być, to tak bym powiedział, miłość jest zła.
<laughs> No.
Rozumiesz mnie?
No wiesz, dla niektórych to jest...
Bo jedno z drugiego wynika.
No tak, tylko dla niektórych to już jest taka infantylność, nie? Że romantyzujesz, nie widzisz problemu, wszystko masz, e, widzisz wszystko tylko i wyłącznie na plus, no to właśnie jesteś infantylny, nie potrafisz stąpać, e, wiesz, twardo po ziemi, doroślij i tak dalej, i tak dalej. No są tacy ludzie, prawda?
No, ja mówię sam za siebie w tym momencie, no nie.
Mhm.
Nie chcę się patrzeć na innych, jak kierują swoim życiem, no nie.
Ale to powiem Wam też, mogę już? Czy coś chciałeś jeszcze dodać?
No pewnie, pewnie. Nie.
E, że to powiem Wam trochę tak z bardziej mojego przykładu. Mm, Jak my się poznaliśmy, y, no to ja byłam, o, pesymistką taką, wiecie, na sto procent, nie? I e, dosyć ciężko było mi uwierzyć faktycznie w to, że Mariusz jest tak po prostu szczęśliwym człowiekiem i wydawało mi się, że albo naprawdę nieźle udaje, y, albo nie wiem, po prostu jest na jakimś wiecznym haju, albo nie wiem, co on bierze, ale generalnie albo ja też chcę trochę, albo się strasznie nie polubimy życiowo, nie? Bo ja miałam takie odczucie, że bardzo mnie Mariusz na początku irytował. I <laughs> nie wiem, czy Wam kiedyś o tym opowiadaliśmy, ale właśnie miałam takie, takie pierwsze nasze spotkanie dla mnie było dosyć takie problematyczne, dlatego że mm, ja się zderzyłam właśnie z człowiekiem, który był prawdziwie szczęśliwy, tak po prostu, a ja byłam osobą, która y, bardzo dużo rzeczy sobie w życiu nadbudowywała. Ym, i tak naprawdę najdrobniejsza rzecz była dla mnie giga problemem, więc jak się zderzyły te dwa światy, no to było na początku tak, mm, nie za ciekawie. E, więc jakby rozumiem te osoby, które mogą faktycznie e, podchodzić do sprawy właśnie w taki sposób, nie? Że, że to jest głupie, infantylne, niepotrzebne, nie da się tak, w taki sposób żyć.
Ale widzisz, ale z drugiej strony są potrzebne właśnie takie osoby, które mają w sobie tą miłość, tak jak ja ciebie podpaliłem.
No właśnie dlatego o tym mówię, nie?
Więc
Że jakby rozumiem jedną stronę, że mogą mieć ludzie takie odczucia, bo najprawdopodobniej gdybym ja była na tamtym miejscu y, i oglądała siebie aktualnie, to też mogłabym stwierdzić, że po prostu to jest właśnie takie romantyzowanie, ale tak samo jak Mariusz, absolutnie nie uważam, że w jakimkolwiek stopniu mm, mógłby być to jakiś większy problem. Tym bardziej właśnie mi jako osobie takiej mega, mega wrażliwej ym, pomaga na problemy patrzeć właśnie faktycznie w trochę lżejszy sposób. I my myślę, nie wiem czy, mm, czy wszyscy tutaj wiedzą, ale my też jesteśmy osobami wierzącymi, więc my tak naprawdę w naszym życiu przyjmujemy pełne błogosławieństwo, jakie mamy. I w momencie, kiedy my to błogosławieństwo mamy, to nie oznacza, że nie mamy żadnych problemów życiowych, absolutnie nie.
Ale mając taką, taką świadomość, że mamy to błogosławieństwo, mamy tą opiekę, plus fizycznie, realnie po prostu mamy, mamy siebie, nasze dzieci, naszą miłość, to tak naprawdę wszystkie jakieś tam problemy, które się gdzieś w międzyczasie wydarzają, dla nas nie są to takim naprawdę dużym problemem.
Dlatego, że jak jest w tobie miłość, to nie ma by krzty miejsca na lęk.
Mhm.
I to jest, to jest sedno, uważam, sprawy. Jeżeli jest w tobie prawdziwa miłość, to nie ma krzty po prostu nad jednego procenta miejsca na lęk. Bo tam, gdzie jest lęk, to tam nie ma miłości.
Mhm.
I w drugą stronę.
I niezależnie, czy właśnie mówimy to w odniesieniu do małżeństwa, w odniesieniu do wiary, w odniesieniu do naszych dzieci, czy wychowywania dzieci.
Mówię o prawdziwej, po prostu kryształowej, czystej miłości.
Dokładnie tak. I tą miłość tak naprawdę wszędzie, słuchajcie, można przelewać.
Mhm.
Dzieci, miłość, małżeństwo, pasja, wszystko, wszystko tak naprawdę na tym świecie, nie?
Tak. Tak. Trzeba pamiętać, bo y, mm, myślę, że w dzisiejszym, cza- y, w dzisiejszym czasie, w którym żyjemy, jakby miłość jest jakby przekrzywiona i ludzie nie rozumieją, czym jest prawdziwa miłość. I wlewają wszystko do jednego garnka, no nie? I dlatego im się to roz, rozmywa.
Pod tytułem albo seks, albo emocje, nie?
No właśnie tak. Albo seks, albo emocje, a ani to, ani to. Nie wiem, czy mnie rozumiesz, no nie?
Mhm. Mhm.
Bo mógłbym iść, y, y, no, mi, miłość. <laughs> Dobra, idę, daj na chwilę.
Czy ja?
Nie no, ja idę na chwilę, stop, postoję tam.
Postaram się nie zapomnieć wątku.
Yy, uważam, że miłość to jest pragnienie, a nie potrzeba. Teraz przerzucając zamiast emocji i tak dalej, to a niektórzy, ja potrzebuję miłości.
Mhm.
Nie, to ma być pragnienie, to ma być jak właśnie taka gorliwość. Rozumiesz mnie? Ja pragnę. To ma wynikać z ciebie.
No ale potrzebuję i pragnę to, to nie jest synonimiczne, nie?
Nie, to nie jest to samo. Nie, to, to nie jest to samo. Bo ja potrzebuję, a pragnienie to ty aż chcesz nasycić ten głód.
Okej.
Nie wiem, czy mnie rozumiesz. To tak samo jak ja jestem w pasji, to jestem gorliwy.
Mhm.
Czemu? Bo ja już nie mogę się doczekać, aż wstanę.
Mhm.
Rozumiesz? A jak jest potrzeba, no to muszę nastawić jednak ten budzik na godzinę siódmą i muszę wstać do pracy.
Okej.
A moje pragnienie? Nie nastawiam budzika. <laughs> Ja po prostu z automatu wstaję, no nie? Albo nie wstaję, tylko cały czas.
Okej.
Widzisz, to jest, widzisz, to jest to, co widzisz.
Okej.
Teraz ty też, a, a to jest to samo? No właśnie, potrzeba, pragnienie to jest coś innego w miłości, no nie?
Mhm.
Dlatego mm, pierwsze trzeba powiedzieć ludziom, czym jest miłość, jaką my w tym momencie tworzymy, no nie?
Mhm.
Bo my wiemy, jaka ona jest, no nie?
Mhm.
Tylko wszystko się zamazało, no nie? Przez te filmy właśnie Hollywood, tak, nie wiem, czy ostatnio rozmawialiśmy na ten temat i też mówiliśmy, no nie?
Pewnie, że tak. Dokładnie tak.
To jest to, więc trzeba pewne rzeczy pierwsze dobrze ponazywać, przez dobre filtry przerzucić i wiedzieć, czego się chce w swoim życiu tak naprawdę, no nie?
No pewnie, no bo wiecie, emocje nagle opadają, no i się okazuje, że trzeba z tym człowiekiem dalej żyć. Nagle pojawiają się problemy, no i teraz podejmujesz decyzję, nie? Czy, czy mimo, mimo jakichś kwasów, jakichś problemów, rozbieżności ideologicznych jakichkolwiek, No to, no to jednak czy, czy w dalszym ciągu chcesz dzielić życie z tą osobą, czy nie, no nie?
Tak. Mhm.
No bo łatwiej...
I dobrym tego przykładem, to co powiedziałeś, sorry, że tak się wtrąciłem, kochanie, jest to, co był COVID i ludzie musieli zostać ze sobą.
Mhm.
I zauważ, że czemu w tym czasie akurat było najwięcej rozwodów albo najwięcej jakichś, to co rozstań.
Rozstań w ogóle.
Czemu? No bo się skonfrontowali ze sobą, no nie?
Mhm.
Z własnym ja, z drugą osobą, albo cię nie znam, nie znam. A niektórych znowu to bardzo połączyło i się ucieszyli, no nie? Bo znam pary, ale super. A wiesz, a niektórzy mówią, no nie, no męczyłem się, no to jak się mogłeś męczyć z osobą, którą kochasz? To, że coś nam świat narzucił, to jest jedno, ale jednak przecież to tak samo jak ja.
Mhm.
Jadę do pracy, ale jednak nie mogę się doczekać, aż wrócę do was, no nie?
Mimo że i to, i to cię cieszy, i to, i to kochasz, nie?
No właśnie tak, to jest to. No nie?
Dokładnie. Fajnie.
No, więc miłość jest piękna. No, a jeżeli chodzi o romantyzm, bo tak trochę ro, rozeszliśmy się z tego względu.
Nie, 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 nie. Myślę, że bardzo dzisiaj w punkt.
Tak?
Nie, nie, nie aż tak bardzo naokoło, dlatego że właśnie chodziło o te takie różowe okulary, nie? Które, które gdzieś tam, no myślę, że właśnie, o, w ogóle. Yy, no bo kiedyś właśnie mam wrażenie, że nazywało się to różowymi okularami, a teraz przez te mm, wszystkie te takie nurty, wiesz, mm, energia, romantyzowanie, yy, Jezus, jak to się jeszcze nazywało?
Mhm.
Że ktoś... Mm,
No.
mm, jak to się nazywało? No teraz też jest coś takiego, tak trenduje też w ogóle na TikTokach, nie na TikTokach, że po prostu ludzie jakby wmawiają coś sobie, że coś tam będą mieli. Wypadło mi to słowo z głowy, jak to się profesjonalnie nazywa, ale właśnie, że wiesz, chcę zjeść yy, różową kanapkę, to będę właśnie myśleć cały czas o tej różowej kanapce, wyobrażasz sobie, że jem tą różową...
Ale to jest wizualizacja.
No tak, no ale właśnie przez to właśnie...
Czyli, czyli to jest sekret, no nie? W sensie książka Sekret, co już została tak, że tak powiem, obalona przez samego twórcę, ale no nie teraz, nie ten moment, żeby o tym mówić w tym momencie, no nie?
Mm. No, ale właśnie to teraz zaczęło trendować na TikToku, bo to chciałam powiedzieć.
Powiem tak, ja nie wizualizowałem sobie ciebie, sorry, że to powiem. Nie wizualizowałem, że masz, no, ale no.
Ale to czekaj, to daj mi powiedzieć, że i stąd mam wrażenie, że właśnie też się wziął trend na romantyzowanie, no nie?
Mhm.
Bo nagle ludzie się trochę rozdzielili i jedni poszli w tą stronę właśnie takiej wizualizacji i mm, och, tak mi brakuje tego słowa, żeby to powiedzieć. Jak będę montować, to pewnie Wam napiszę gdzieś tutaj.
To będzie takie.
Chodziło o to.
<laughs>
No a tutaj ludzie zaczęli romantyzować i, i zrobiły się takie odłamy, no nie? I, i teraz wszystko, czego tak naprawdę nie, nie robisz, no to ludzie cię gdzieś tam próbują wrzucić albo do jednego worka, albo gdzieś tam do następnego, który im aktualnie pasuje, a który niekoniecznie właśnie musi mieć jakikolwiek, wiesz, odniesienie tak naprawdę do samego ciebie, bo to jest tylko i wyłącznie taka, wiesz, powierzchowna
Mhm. Mhm. O. To tak.
Struktura.
no, na podstawie której ktoś cię w ogóle określa, no nie?
No.
Na podstawie tam, nie wiem, piętnastu minut filmiku, czy, czy coś w tym stylu.
Tak, nas kilka razy. Tak, widzisz, nam napisali, że no właśnie.
Romantyzujemy.
A nie znają nas, no nie?
No bo tak.
To tak samo jakbym wam pokazał zdjęcie mojej żony, a tak naprawdę to nie jest moja żona, to jest tylko jakiś wycinek. Moja żona to jest w tym momencie, kiedy ja z nią przebywam i jestem i wiem, kim ona jest, a nie, że wam pokażę zdjęcie i tylko, no ładna.
Mhm. <laughs>
Czyli co? Jak puenta?
Puenta, że nieważne jak ludzie będą, do jakiego, tak, do, do jakiego worka będą nas wsadzać, my wiemy, jakie mamy wartości i na pewno nie będziemy ich zmieniać, dlatego że ktoś nam powie, że romantyzujemy sobie rzeczywistość.
No. To nazywali? Mhm.
My kierujemy się w życiu miłością, niezależnie właśnie w którym, w której dziedzinie ona gdzieś tam się, się pojawia.
Tak.
Zawsze staramy się też mieć na uwadze właśnie to błogosławieństwo, które mamy, tą miłość, bo tak naprawdę ona jest dla nas y, najważniejsza. I, i dlatego być może będziemy sobie zakładać tam, gdzie potrzeba, te różowe okulary, ale dzięki temu też my tak naprawdę nie, nie mamy takich życiowych problemów, słuchajcie. Nawet jak one gdzieś się pojawiają, no to y, jesteśmy takim małżeństwem, że bardzo szybko potrafimy siebie po prostu podnieść, ale nie żeby przykryć te mm, emocje czy te złe sytuacje, tylko żeby faktycznie pomóc tej drugiej osobie wyjść z tych sytuacji. No nie, żeby nie przyćmiewać czyjegoś problemu, tylko żeby właśnie pomóc tej drugiej osobie z tego problemu, z tego problemu wyjść.
Czyli po prostu trzeba się skonfrontować z prawdą. Czyli znowu miłość. A miłość to prawda.
<laughs>
No, taka prawda, no. <laughs> Widzicie, to znowu się
Wszystko kręci się wokół jednego.
wokół miłości.
Dokładnie.
I to jest piękne, więc słuchajcie, czy to ktoś nazwie romantyzowanie, czy jakoś tam inaczej, siabadabada, a fi- no nieważne jak, wiecie co chodzi.
Afirmacja. Być może to właśnie chodziło o to słowo.
Miłość to jest miłość i tyle, no nie? Ważne, by, y, że wynikiem miłości ma być owoc. I to jest najważniejsze, słuchajcie.
Mhm.
Czyli to, że jak ja przebywam z moją żoną, to ja chcę po prostu, żeby następnego dnia ty była jeszcze bardziej szczęśliwsza niż dzisiaj, no nie? Czyli jak ja cię widzę smutną, no to moim, może nie obowiązkiem też jako męża, ale po prostu to jest to, że okej, czemu, dlaczego jesteś smutna i dowiedzenie się.
Mhm. Mhm. Ale sami, sami z siebie nie nazywamy tego y, żadną afirmacją.
No
Pisał tajemny plan, słuchajcie, do mnie napisał, to Wam zaraz jeszcze powiemy. W każdym razie my tego nie nazywamy żadną afirmacją, żadnym przyciąganiem, ani nic w tym stylu. Dla nas jest to po prostu wiara.
i tyle.
Prawda?
Prawda.
Boża.
Prawda.
No.
<laughs> Prawda.
I miłość.
Miłość.
Tak.
No.
No i w sumie tyle. I chcieliśmy Was przy okazji też zaprosić na kanał Tajemny Plan, gdzie jest chyba godzinny wywiad z nami, więc y, możecie sobie wywiad, rozmowa bardziej.
Tam jest długi wywiad z nami. Poczułem się po prostu tak w Big Brotherze, że tam zostaliśmy tak postawieni, taki bu, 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 bu.
Tak, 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 tak. Mamy w ogóle niedosyt bardzo po, po tym spotkaniu, bo to były, wiecie, pytania, których my w ogóle wcześniej nie dostaliśmy i też nawet nie mogliśmy się tak naprawdę nad nimi jakoś zastanowić.
Nic. I dobrze. Przygotować się, a nic.
No, no pewnie, że tak, tylko ja już, wiesz, wychodząc stamtąd miałam takie, a, a mogłam jeszcze dopowiedzieć to, a, a mogłam jeszcze bardziej tak.
Ale to coś, nic. Mogłem jeszcze powiedzieć to i to. Zawsze możesz, zawsze. Ja tak samo, to jest normalne, kochani.
Też tak miałeś?
To, co mieliśmy powiedzieć, to powiedziemy na tamten czas. Jeżeli ktoś będzie chciał więcej, no to wtedy nas zaproszą i więcej powiemy.
Tak, ale jeżeli...
I tyle.
Tak, ale musicie też zadawać pytania, żeby, żeby też wiedzieli, że, że chcecie nas tam jeszcze zobaczyć, a jeżeli nie zobaczymy się w tamtej odsłonie właśnie przy Fa- Fabianie, no to w takim razie my na przykład tutaj odpowiemy Wam na jakąś resztę pytań.
Tak. Nagramy. Tak.
W każdym razie tam jest nasze świadectwo, jest trochę łez, jest trochę krzyku, jest trochę różnych, różnych rzeczy, ale tak naprawdę właśnie jeżeli macie ochotę trochę więcej z nami posiedzieć, bo będzie tam na pewno taka okazja, no to zapraszamy. Macie tutaj w ogóle link na, na dole, żeby za bardzo nie szukać.
Kurczę, ale masz fajne te rumieńce.
Taki sobie róż strzeliłam.
<laughs> A ja myślałem, że, że ja tak na ciebie działam.
<laughs> No tak, oczywiście, oczywiście.
Widzicie?
No pewnie, chciałbyś. No i co?
<laughs>
I mnie wybił. To dokańczaj w takim razie, proszę bardzo.
No ale to już wszystko powiedziałaś. Ja też powiedziałem, że jesteś piękna i tyle. Więc słuchajcie, więcej już tu nic nie trzeba. Po prostu miłość.